Siema, dzisiaj razem z BoniXem musiałem przetrwać 99 nocy w lesie bez używania siekiery. Jeśli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonem. Siema, ja jestem Kapix
A ja BoniX.
i dzisiaj nagrywamy 99 nocy w lesie, ale nie możemy używać siekiery. Także no, nie wiem, czy damy radę, ale raczej damy radę, no bo bez siekiery będzie chyba łatwo, więc ja sobie nam zbiorę, ja nam zbiorę marchewki, a ty nie wiem, może jakiś węgiel znajdziesz? I nam się powiększy.
Jest!
Znalazłeś węgiel, czy co?
100! Tak, znalazłem węgiel i ulepszyłem. Mamy 100.
Dobra, ja mam jedzenie, jak coś. I nie możemy, ja tylko wziąłem niechcący siekierę do ręki, ale to się chyba nie liczy, nie?
Mamy. Nie, to się nie liczy, po prostu nie możemy jej używać. I to jest to, mówiłem ci. Chłopie, jaki jackpot! No, bo węgla będziemy mieli dużo.
A no właśnie, a tak to drewno będzie ciężko do zdobycia, jak nie można używać siekiery. I przypominam, że w ogóle nie możemy używać siekiery, że nawet królików nie możemy zabić siekierą, ani nic. Dobra, węgiel jest.
No, więc potrzebna będzie włócznia na pewno.
Mam węgiel.
Ty masz rangera, nie?
Nie wiem, no chyba tak.
Ja miałem drwala. I to jest problem, że ja miałem drwala. O, dobra torba. Ja miałem drwala, ale drwal prawie nic nie daje.
Rewolwer chcesz? Masz, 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 masz. Rewolwer i mam... Co ja mu wezmę? Mamy domek. Otwieram, dobra.
No i bardzo dobrze, że mamy.
Co kraftujemy? Mapę. Dobra, mam kolejne 3 drewna. Ja se muszę... Rewolwerem bym musiał zabić królika, żeby, wiesz, wytradować u tego. Jak ja mam zabić królika? Muszę rewolwerować. Pyk i pyk.
No, musisz.
O chłopie, straciłem ammo.
Ale ja chyba bym... Dobra.
Wypadł mi królicza stopa. Masz sobie zjedz sobie morselka. Dobra, ja to dam.
Oj, nasz morselek piękny.
A ja to tutaj wrzucę.
Dobra, do węgla. Węgla.
Dobra, ja skraftuję mapę, bo mapa się bardzo dobrze, bardzo dobrze przyda.
Węgiel. Smażony morselek. Na trzecim chyba.
A ogólnie to on w pierwszą noc chyba nie goni, mi się wydaje, nie?
Jezu, ja zapomniałem i ja siedzę w ognisku, chłopie.
Ja ogólnie muszę upolować...
Chłopie! Ale fart.
Aj, poczekaj! Musimy zdobyć włócznie!
Ja mam... Zabiłem wilka i mam, chłopie, tyle jedzenia.
Właśnie widzę, zebrałem.
Dobra, mam...
Tutaj coś jest, ja tu byłem, ale nie zdążyłem tego... Zbierzesz to, czy nie masz miejsca? Co brać, worek? Czy siekierę?
Worek chyba.
Aha, nie możemy siekiery.
<laughs> Siekierę, chłopie. Lepszył.
To co?
W gierce chyba jest 1000 gwoździ.
No, kompas sobie kupię też możemy. Teraz ja bym zbierał na półki. A ona się wygenerowała? Bo mi się nie wydaje, że ona tu jest. Tu była. Kidoska. Kidoska! K siebie.
O chłopie. Mam ten. Game changer, mocna latarka.
Znalazłem plac zabaw opuszczony, czyli coś dobrego może tu być. Włócznie mam!
No i mamy nieskończone jedzenie.
Mam kolejne dziecko do uwolnienia.
Ty widzisz, co ten jest na tym?
Większe.
Widzisz, co zrobiłem? Znalazłem 3 karnistry z paliwem. Skąd chcesz, nie? Bo ja znaczy, żeby było jak najmniej, nie?
No to crafting chyba. No to tu, bo po co nam dużo miejsca?
Miejsca. No właśnie, nie? My nie mamy też siekiery, to też się nie opłaca jakoś mega dużo rozwijać. Znalazłem nową, jak to się nazywa, no? Blachę znalazłem.
O, a dziś będziemy atakowani. To... O nie, hopie, oni już idą, a ja stawiam półki. Problem, bo pada.
O,
No drewno, ja tu widzę kubkę drewna.
drewno?
W sensie kubki drewna i takie rzeczy do kraftowania.
Już wiem, nie?
Ale ja potrzebuję skórki wilka. Dobra, a te drewno to ja tutaj, nie? A jest noc? Czy mi się wydaje?
Nie wydaje ci się.
Bo mnie Czekaj, może zrobić ja.
<laughs> To się zdecyduj.
I uciekam. On jest wolniejszy. Aha, zniknął, dobra, to tak się bawisz. A nie, zablokował się o drzewo.
Dobra, co mam kupywać?
A on zniknął.
Dobre łóżko? Też.
No trzeba znaleźć dwie...
Widziałeś gdzieś dom? Widziałeś gdzieś dom, czy nie?
Nie, ale tam jest skrzynia. Ten o nazwie dwukilogramowy. Więc uważaj.
Też uważaj.
No ja nie mogę! O, karabin maszynowy. Ja chcę go na pułapkę dać. Tak.
Czemu ty w niego... O!
Pyk. Jeszcze. Jest!
Dostał.
Chłopie, ile tu jest jedzenia?
Chłopie, to z wszystkiego wylatuje ten zestaw.
Właśnie widzę, jak cię goni.
A ja nie mam tego jedzenia.
Ja mam karabin, ale ty też masz.
Chłopie, masz jakiś karnister albo coś? Chłopie, mamy tak mało nam brakuje do tego.
O!
Dobra, tu. I tak jak zawsze, czyli... Dobra, jest.
Jeszcze, no, jeszcze jedna półka.
Tylko tu się tego. No to lekki problem.
Jedna półka, ostatnia.
Innego. Wiesz. W sobie. W sobie.
Ja nie mam, ja mam jeden. Ja mam jeden. Ja mam jedną amunicję.
Jeden leży. A, pierun.
I drugi leży.
Zdedniesz. Ja chcę... Czy ja ci wszedłem właśnie pod ekran? No, nie, trzy mi się nie zmieściły.
To jest 18 dzień.
Mam samo jedzenie. Zaginione dziecko uratowane.
Nie no, co on zrobił? Co on tak źle... O, widzisz, jak on źle postawił?
On chyba im pomaga. Nie spił się.
Wyskoczy.
Za mną biegnie, ale to wiesz, to 10 sekund i znika.
Ja, chłopie, nic nie umiem. Coś może być.
Handlarz futrami przyszedł. Ty byś musiał ich z nimi poradzić se? Wybierać włócznie, skórzany korpus czy siekierę? No to uciekaj.
Zginę.
Nie mam rewolweru.
Zginę, jestem na hita.
Spłoszę jednego i strzelam. Dead jeden, został tylko jeden. Mamy kluczyk. Skóra wilka alfa.
O.
Dobra, weź ty otwórz i daj do wora, albo ja ci otworzę i idź tam do nich. A ja lecę wytradować. I weźmiesz to jedzenie?
Idź wytradować.
Bo ja nie mam miejsca za bardzo.
Na co? No, ej, to mam dużo, dużo.
Dwie skóry są. Dobra, weź to jedzenie tutaj, gdzie leżysz dookoła, ja lecę. Daję mu. Żryj. Mocną latarkę biorę. Czekaj, kelpuję. Amo masz.
Najprawdopodobniej przegramy tylko przez to, że nie mamy ogniska.
Spokojnie, spokojnie mam karnister z paliwem.
No ja przed chwilą znalazłem.
No, ja mam dla ciebie żelazne ciało.
<gasps> Dwa karnistry, widzę.
Będę je nieść, bo go się do wora nie dodać.
Mi najbardziej opi. Tylko zadziała.
Ogólnie to jeśli się tu zrespię, to dedemne.
Bo tam był ten domek, a w tym domku są krzesła, które dają po 5.
No wiesz, ja ich będę rewolwerować.
Tung, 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 sahur. Tung, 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 sahur.
A ja otworzę tu tą skrzynię.
Nie zawsze musimy wygrywać. Możemy teraz też przegrać.
Zabiję.
Nie, trafiłem.
Dobra, trafię. Trafiam! Będę tu. <laughs> A jakie? Lepsze czy te gorsze? Takie czwarte.
Zginę.
Od czego?
Zginąłem.
Idę ratować, ale od czego?
Do wora mnie weź i uciekaj.
A! Ratujemy. I które ratujemy, dziecko? Które jest łatwiejsze?
Łatwiejsze żółte.
Dobra, to robię. Jak będzie żółte dziecko, to znaczy, że trudniejsze, nie?
Ja nie mam chyba ammo do karabinu. Żółte łatwiejsze. W karabinie nic nie mam.
Teraz mamy walkę. Dobra, wracamy, bo walka będzie. Tylko nie, mam skórę.
Weź mi pomóż. Pomóż.
Jak tu z jakimiś kolczatkami atakują, a ja nie mam miejsca wylekuj nic.
Zginę.
Czemu? Znowu. Żeby wiedział, co ja mam, że ja zaraz dednę, gdy cię nie uzdrowię. I uciekaj, bo cię zaraz znowu zje.
Beczka, beczka.
Nadal żyją? Co 8.
A ty jest. Jaką? Ja mam tu wszystkich, no.
Został mi ostatni nabój. Jak mnie gonią wilki, zaraz tego pożałują te wilki.
No jest ich czterech.
Bambiki! Bambik!
No dawaj, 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 dawaj.
Biegnę! Nastawiłeś, to biegnę. Hop!
Ale już zrób drugą.
Jeden. I drugi deda. Nie wbieg, albo wbieg, pyk.
Szybko, chodź, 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 chodź. No ale masz jeszcze dwa tu.
No to biegnę. Mamy sekundę. Chłopie, co my teraz zrobimy? Jak jest już noc?
Nie wiem, zginiemy najprawdopodobniej.
A teraz jelenia nie ma, bo atakują i on tam jest przy ognisku.
Chłopie, coś mi...
Nie świeć. A jest jednak.
Nie strzelaj, nie strzelaj!
Dead. Został nam tylko jeden niedźwiedź.
O co strzeli? Włócznią mogliśmy.
Został nam jeden niedźwiedź i jedna noc. Jeden niedźwiedź i jedna noc. Turysta, oni chyba na siłowni ćwiczą, jak się nazywają.
No, bo oni są kulturystami.
Ała! Wbiegłem w maczugistę!
Szybko! Proszę, zrób to. Mamy to.
Nie! Nie, nie ten!
Tylko do tej drugiej, do drugiej, do drugiej, do drugiej, do drugiej.
<laughs> Biegnę, biegnę. Jest!
Już.
Wiem, pakuję.
Dawaj go.
Biegniemy! Udało mi się wypuścić dziecko. Akurat.
Ja muszę zjeść.
A ja? Weź mi wejść do wora coś.
Czekam. Czekam.
Chłopie, przecież niedźwiedź cię zje na wieży. <laughs> Niedźwiedź. Gdzie jest wieża? Ja chcę też do ciebie.
Uderzam.
Do stodoły ja się chowam. I wbiegnie. Yeah! Yeah!
Szybko, szybko.
On tu nie wbiegnie. On... <laughs> Au! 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 Dedam! No weź go strzela albo coś, bo ja dedam. <laughs> Weź go. Strzelaj.
O chłopie, ile ty masz HP?
Pomóż mi!
Jak tu się zrespi, to co robimy?
Pomóż mi.
Ja już biegnę <laughs> chyba. Ja już biegnę. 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 Jest! Ale cię wilk zjadł chyba.
Jest.
84 minuty? Dobra, pomijam. Pominąłem. Mamy to.
Mamy.
Makliści tu są jacyś mnożnik razy 9. Mamy wszystkie dzieci.
Dobra.
Dobra, także nara. Udało nam się to zrobić.
Nara, udało nam się.
O jeny, dedam. No, udało nam się przetrwać 100 dni aż.
100 dni.
A czy możemy chyba dalej, ale nie wiem. Nie chcemy. Udało nam się przetrwać 100 dni bez używania siekiery. Uratowaliśmy wszystkie dzieci. Mamy mnożnik dni razy 9. Także widzimy się w następnym odcinku i narka!